Grant łazi za Abbie i nikogo nie podrywa.
Abby round and it hasn't cracked on with anyone. It's obvious what's going on here.
To jasne, co jest grane. Wiesz, że ją lubisz i nie zgrywaj twardziela. Widać, jak ją obejmujesz. Mamy podwójną randkę. Na pierwszej podwójnej randce trzeba się razem całować. Na trzy.
Me and Chloe are matchmakers.
Chloe i ja jesteśmy swatkami.
Maybe the next step's a foursome.
Może kolejnym krokiem jest czworokąt.
Fucking hell! It's got that bad in here.
Upadłam tak nisko, że prawie liżę się z Nathanem.
I'm practically necking on with Nathan. If there's no fit lads out there, then maybe I need to look closer to home.
Skoro nie ma fajnych facetów, to może pora poszukać bliżej?
So that leaves Alex or Nick.
Zostaje Alex albo Nick, opalony i napakowany, albo blady i chudy.
Tanned and muscly, or pale and skinny.
Lubię cię, Alex.
Sophie's come up to me and I think she's trying to flirt.
Sophie chyba ze mną flirtuje. Co w nią wstąpiło?
Where the fuck has this come from?
Masz fajny charakter.
Sophie, I know you're in a relationship for a long time, but your flirting skills are terrible.
Wiem, że dawno nie miałaś faceta, ale fatalnie flirtujesz.
Please let me help you out.
Pozwól, że ci pomogę. Ona chce tylko się z kimś polizać. Wcale nie. Przeżyła ciężkie rozstanie i dawno się nie lizała. Ja nie pomogę, bo jestem gejem.
Bloody hell, Simba.
Niech cię szlag, Simba.
Cheers for making me look like a desperado.
Robisz ze mnie desperatkę.
Sophie is kissing Alex.
Sophie całuje Alexa.
What the fuck is going on?
Co tu jest grane?
I can't deny it.
Nie przeczę, fryzurę ma kijową, ale dobrze się całuje.
He might have shit hair, but he knows how to kiss.
Ja też jestem dobra? Bardzo dobra, znasz się na tym. Zaczynasz mnie nudzić.
That was a fucking good kiss.
To było zajebiste lizanko, ale więcej mi nie trzeba.
But that's all I needed for now.
Na razie. Przytul mnie. Jesteś zbyt spocony. Tylko mały uścisk.
Fuck me, Abby, you were just necking hours.
Przed chwilą się lizaliśmy i nagle przeszkadza ci pot?
Why is it suddenly a problem that I'm sweaty?
Wyglądasz na sfrustrowanego, bo jestem. Seksualnie jaja mi pękają. To sobie wytrzep.
Grant thinks that a couple of days crap is going to get him what he wants.
Grant myśli, że 2 dni rwania wystarczą. Musi zrozumieć, że to ja stawiam warunki.
He needs to realise this is on my terms.
Znajdźmy jakieś laski. Nie widzę przeszkód.
This club is full of girls, and if Sophie's done with me, I'm just gonna have to find someone else.
W klubie jest pełno dziewczyn. Skoro Sophie ma dosyć, znajdę inną.
Right, it's been a wicked night, but it's time to get back to the house.
To był chory wieczór, ale pora już wracać.
I'm going to bed.
Idę spać, zasrana pizza.
I have had a shit night.
Miałem kijowy wieczór.
Everyone's been necking on or coupling up, and it reminds me of my boyfriend.
Wszyscy się lizali, a ja wspominałem chłopaka.
It's starting to piss me off.
Zaczyna mnie to wpieniać.